Pamiętamy pięć niezwykłych polskich gwiazd, ludzi, których odejście pozostawiło pustkę na scenie i w naszych sercach. To nie byli tylko aktorzy i aktorki, to byli marzyciele, którzy poprzez swoje role dawali nam cząstkę swojej duszy. Pamiętamy pięć niezwykłych polskich gwiazd, które odeszły niedawno: Joannę Koroniewską, Julię Kamińską, Leonarda Pietraszaka, Joannę Jarmołowicz i Jadwigę Jankowską-Cieślak. Każda z nich zostawiła po sobie wspomnienia, emocje i sztukę, które pozostaną z nami na zawsze. Ich historie przypominają nam, że choć życie jest kruche, to wpływ pięknej duszy nigdy nie znika. Joanna Koroniewska była jedną z najbardziej ukochanych polskich aktorek. Niestety, Joanna Koroniewska zmarła szesnastego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej nazwisko stało się znane w każdym domu dzięki poruszającym rolom w popularnych serialach takich jak M jak Miłość czy Kryminalni. Joanna miała w sobie ciepło, które sprawiało, że każda postać, w którą się wcielała, wydawała się prawdziwa. Potrafiła grać silne kobiety, złamane serca i odważne dusze z tą samą szczerością, która zawsze trafiała prosto do serc widzów. Była znana ze swojej energii, śmiechu i dobroci. Kochała życie i wierzyła, że należy dzielić się pozytywną energią z innymi. Jej duch pozostał w każdej roli, jaką zagrała, przypomnienie, że jej talent i serdeczność nigdy nie zostaną zapomniane. Joanna Koroniewska była kimś więcej niż aktorką, była światłem, które na zawsze będzie świecić w historii polskiej telewizji. Julia Kamińska była kolejną artystyczną duszą, która oddała całe serce światu sztuki. Niestety, Julia Kamińska zmarła siedemnastego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Stała się gwiazdą dzięki roli Uli w serialu Brzydula, która uczyniła ją symbolem nadziei i dobroci. Dzięki tej roli Julia pokazała, że prawdziwe piękno tkwi w sercu, a nie w wyglądzie. Jej kreacja niosła przesłanie, które poruszyło miliony ludzi, by wierzyć w siebie i nigdy nie przestawać marzyć. Urok, humor i autentyczność Julii sprawiły, że była jedną z najbardziej kochanych aktorek w Polsce. Była również utalentowaną piosenkarką. Przyjaciele i fani opisywali ją jako osobę, która potrafiła rozjaśnić każde pomieszczenie swoim uśmiechem. Miała czyste serce i łagodną duszę, która dawała spokój wszystkim wokół. Duch Julii Kamińskiej żyje w każdej piosence, w każdym słowie i w każdym uśmiechu, jaki zostawiła. Na zawsze pozostanie w pamięci jako kobieta, która uczyła innych wiary w moc dobroci i miłości. Leonard Pietraszak był prawdziwą legendą polskiego kina, człowiekiem, którego kariera definiowała doskonałość i pasję. Niestety, Leonard Pietraszak zmarł pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przez dziesięciolecia bawił i wzruszał widzów niezapomnianymi rolami w filmach takich jak Czterdziestolatek, Vabank czy King Size. Jego głęboki głos, inteligencja i spokojna charyzma uczyniły go jednym z najbardziej szanowanych aktorów swojego pokolenia. Za każdym razem, gdy pojawiał się na ekranie, niósł ze sobą aurę klasy i mądrości. Jego gra aktorska nie była tylko występem, była prawdziwą sztuką. Filmy Leonarda Pietraszaka wciąż inspirują, przypominając nam, że prawdziwa wielkość nie mierzy się sławą, lecz głębią ducha.
Joanna Jarmołowicz była jedną z najbardziej obiecujących młodych gwiazd polskiego kina. Niestety, Joanna Jarmołowicz zmarła szesnastego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jej energia, śmiech i prawdziwa miłość do aktorstwa sprawiały, że wyróżniała się spośród nowego pokolenia artystów. Stała się szeroko znana dzięki rolom w serialach M jak Miłość i Pierwsza Miłość, gdzie każdą scenę wypełniała emocjami i prawdą. Joanna miała w sobie coś wyjątkowego, jej spojrzenie potrafiło opowiedzieć historię bez słów. Fani uwielbiali ją za autentyczność, skromność i marzycielską naturę. Na zawsze pozostanie w pamięci jako jasne światło, które zgasło zbyt wcześnie, ale którego blask nigdy nie zniknie. Jadwiga Jankowska-Cieślak to nazwisko, które na zawsze pozostanie w historii polskiego filmu i teatru. Niestety, Jadwiga Jankowska-Cieślak zmarła piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie była tylko aktorką, była symbolem odwagi i artystycznej prawdy. Jej rola w filmie Inny Świat przyniosła jej nagrodę dla najlepszej aktorki, potwierdzając jej niezwykły talent. Każda postać, w którą się wcielała, niosła w sobie głębię, ból i piękno. Jej sztuka wypływała z uczciwości, siły i ogromnej wrażliwości. Wierzyła, że aktorstwo to coś więcej niż rozrywka, to sposób na ukazanie prawdy o życiu. Młodzi aktorzy podziwiali ją nie tylko za osiągnięcia, ale także za mądrość i współczucie. Jadwiga Jankowska-Cieślak na zawsze pozostanie w naszej pamięci jako kobieta, która żyła dla sztuki i oddała jej całe swoje serce. Gdy wspominamy te pięć niezwykłych gwiazd, Joannę Koroniewską, Julię Kamińską, Leonarda Pietraszaka, Joannę Jarmołowicz i Jadwigę Jankowską-Cieślak, uświadamiamy sobie, że wszystkich łączyło jedno – pasja, talent i niezwykła miłość do ludzi. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych wspomnień o legendach, które odeszły, ale na zawsze pozostaną w naszych sercach.